No i będzie suplement. Wracam do swoich już jakichś tam interpretacji tej drugiej zasady. Traktuj siebie tak, jak traktujesz innych, na których ci zależy, za których jesteś odpowiedzialny, którymi się opiekujesz. I do problemu tego, że świat nie cierpi na przesadną obecność, nadreprezentację narcyzów i dobrze czujących się egoistów, tylko raczej cierpi na nadmiar ludzi, którzy czują się ze sobą źle, czują się właśnie niegodni odkupienia, można by powiedzieć, ponieważ Peterson sięga do tych kategorii religijnych, więc jakby takim, to już będą moje myśli, remedium na to zgnojenie, samo zgnojenie się świata, a ta cała kultura zachodnia przecież do tego nas mimo swojej wesołości pcha, jest jakby zobaczenie, że nie należymy do siebie, że jesteśmy stworzeniami, jesteśmy stworzeni, chciani i zasługujemy na dobro, zasługujemy na miłość. W takim razie, jak jest w nas ta chęć, mimo tych niedoskonałości bliźnich i siebie, jak jest w nas ta chęć, cień mam na twarzy w tym kapeluszu, jak jest w nas ta chęć pomocy, pracy bezinteresownej, czy tam bardziej interesownej dla innych, to powinniśmy tak traktować siebie jako innego, tak? Czyli w którym jest obecna ta Boża iskra, to Boże, można powiedzieć, chcenie dobra dla ciebie, a także jako po prostu kogoś innego, tak? Czyli co? Wydaje mi się, że u księdza Pawlukiewicza ten temat też jest jakoś obecny, kiedy on mówi o tym, że my tak naprawdę znając swoją małość, swoją kruchość, Peterson też mówi o tym, horrible existence, your horrible existence, które szuka właśnie usprawiedliwienia. Można szukać usprawiedliwienia w sposób głupi. Przy okazji omawiania filmu Joker, tego tam sprzed paru lat, świetny film swoją drogą, on mówi, że to jest przykład człowieka, który został przez innych porzucony, niekochany, zgnojony, wyrzucony na margines. W tej hierarchii lobsterów wylądował właśnie na samym dnie, na pozycji 10. I co pozostaje wtedy? I Peterson przestrzega, żeby ogarniać swoje życie póki czas, bo później perspektywa jest taka. Zazdrość, samonienawiść, nienawiść do świata, resentyment i mszczenie się na świecie. Bo Joker generalnie się na świecie później tam pod koniec mścił. Więc często też wydaje mi się, że w religii, czy takiej, no, jakby to powiedzieć, w potocznym rozumieniu religii, chrześcijaństwa, my mamy tendencję do przesadnego obwiniania siebie, do przesadnego właśnie gnojenia siebie.
Do przesadnych wymagań wobec siebie, co też jest chyba, ja się tutaj nie zapuszczam za bardzo w doradcy duchowego, ale z tego, co tam mi się wydaje, no, też jest pewną formą pychy, że ja powinienem być doskonały, powinienem być Bogiem, a jeżeli nie, jeszcze nie jestem, to traktuję siebie w sposób zły, prawda? Tutaj może na przykład być kwestia skrupulanctwa też. A jak siebie traktuję w sposób zły, siebie oceniam źle, oczywiście ukrywając to przed światem zewnętrznym, przyjmując pewne maski. Religijne maski są bardzo niebezpieczne, o czym ksiądz Pawlukiewicz często wspominał, że usadawiamy się w pewnej religijności, tworzymy sobie pewną maskę dla innych. Jest nam wygodnie, a Boga trzymamy tak naprawdę na dystans. Nawet wykonując skrupulatnie wszystkie tamte nakazy, zaliczając msze, jakieś tam modlitwy, jakieś coś tam, czytanie, jesteśmy lepsi od innych. Guzik, prawda? Ludzie religijni, jak często wskazuje doświadczenie, tak jak Clive Staples Lewis chyba mówił, że nie ma gorszych ludzi wśród złych niż ludzie religijni. Więc to daje do myślenia. W każdym razie wydaje mi się, że tą drogą powinno się iść, po prostu pewnej akceptacji swojego stanu, przy jednoczesnym, jak Peterson podkreśla, uznaniu obiektywnego zła, dobra. Obiektywnie należy uznać, że coś pieprzymy, coś robimy źle, gdzieś krzywdzimy siebie bądź innych. Ale starać się poprawić naprawdę detale. Peterson mówi, grasz w grę 20 godzin, nie no, załóżmy tam ileś, kilkadziesiąt godzin tygodniowo, zredukuj o 5. Czyli nie mówi, rzuć fajki od razu, zredukuj. Później będziesz palił więcej może, okej, zredukuj. Pokazuje, że życie to jest generalnie tak, a nie tak. Więc jest to realistyczne, ponieważ nieraz chyba złościmy się na siebie, że jeszcze nam się nie udało zapanować nad gniewem na przykład, albo nad jakimiś innymi poruszeniami i pragnieniami. No i tak siebie karamy wewnętrznie, tak? Kategoria też krytyka wewnętrznego w psychologii jakiejś tam potocznej, prawda, że słyszysz cały czas. I tu mi się przypomina też taka Pola Jewdokimowa, to wyczytałem w Prawosławiu, taki fragment z prawosławnej panichidy z nabożeństwa pogrzebowego. Obrazem jestem niewysławialnej Twej chwały, choć noszę na sobie stygmaty swoich grzechów.
Więc wracając tutaj do tej kwestii obrazu i podobieństwa w teologii chrześcijańskiej, jakby ten obraz w nas jest, tak? Niezależnie jak to mówi ksiądz Pawlukiewicz, ile ton szamba i nawozu wywalił na nas szatan, tam pod spodem jest coś niezatracalnie boskiego, coś niezatracalnie wartego dobrego życia, można by powiedzieć. Więc tak jakoś sobie często myślę, że także takie samo biczowanie się, samo niezadowolenie ze swojego stanu powoduje też często, kurde, sam cień pod słońce idę, powoduje, o, tak będzie lepiej, powoduje też często jakby wymaganie od innych, żeby byli doskonali i wyżywanie się w pewnym sensie na innych. Taki psychologiczny mechanizm, nie wiem, jakieś takie przeniesienie. Prawda? Wydaje mi się, że człowiek, który jest świadom swoich słabości, akceptuje je w tym sensie, no, że one są, to jest złe, to jest głupie, to jest słabość, to jest do poprawienia. Nieraz wydaje się to niemożliwe do poprawienia. Taki człowiek ma więcej wyrozumiałości i jest po prostu mniej upierdliwy i nieznośny dla innych. Nie ma nic gorszego niż religijny człowiek zewnętrznie, a nie wiadomo jakie ma wnętrze, który cały czas ocenia, poprawię sobie tą kamerkę, ocenia, napiętnowywuje, porównuje i tak dalej. Więc chyba często też nam, chrześcijanom, czy ludziom religijnym, szerzej mówiąc, brakuje miłości, zrozumienia, pewnej akceptacji dla tych wstrętnych tam lewaków, czy innych niewierzących, czy liberałów, czy ateistów, czy tam jakichś innych. Oczywiście pewne rzeczy trzeba wyrazić wprost, tak, ale właśnie podoba mi się u Petersona też ta wyrozumiałość, że on jest w stanie z każdym porozmawiać, ze Sławojem Žižkiem nawet, a nawet z jakimś tam homoseksualistą, który adoptował dzieci swoim przyjacielem. Ostatnio gówno burza w internecie, katolstwo się burzy polskie, że rozmawiał. No jak miał nie rozmawiać? No wybrał sobie takiego rozmówcę i rozmawiał. No. Oczywiście mało kto co z tego rozumie, bo nie słucha wykładu, tylko słucha przekaźników. Nieważne. W każdym razie tak sobie to wszystko poukładałem, taki map of meaning sobie zrobiłem po tym całym wykładzie takie myśli. Pamiętajcie, traktujcie siebie dobrze. Diabeł będzie wam tutaj mówił, że a jesteś beznadziejny, a znowu tak zrobił, a jesteś taki, dla ciebie nie ma szans. Inni to może sobie poradzą. Ty jesteś przypadkiem beznadziejny. No próbuj, próbuj, próbuj. No zobaczymy, co się uda. Wojowaniem życie jest człowieka do ostatniego tchu. Jak to było w księdze Hioba, zdaje się, więc głowa do góry, stand up straight with your shoulders Back, tak? Pierwsza zasada petersonowska. Wyprostuj się także ontologicznie, psychologicznie, metafizycznie i fizjologicznie. Tyle na dzisiaj, tyle tych takich roztrzepanych myśli. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Suplementu już chyba nie będzie. Cześć.